Mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, a co dopiero świętowałem przecież Sylwestra ze swoją byłą dziewczyną w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Wszystko przeleciało jakby w mgnieniu oka. Podobno im starszy jesteś, tym szybciej upływa ci czas. Dzieje się tak dlatego, że robisz coraz nudniejsze rzeczy i twój mózg nawet nie chce się męczyć ich zapisywaniem. Szkoda pamięci. Yo, to właściwie oznacza, że mamy pełną kontrolę nad czasem. Mógłbym teraz wyjść na dwór i ukraść komuś rower, a mogę się założyć, że mój mózg zapamiętałby ten dzień na bardzo, bardzo długi czas. A przecież wystarczająco nowych dni tworzy pełną historię życia, w przeciwieństwie do dziury czasoprzestrzennej od twojego lenistwa. Miałeś kiedyś coś takiego, że robiłeś super fajną rzecz, dzięki której dzień trwał jakby piętnaście minut, a gdy teraz patrzę na ten dzień od tyłu, to wydaje mi się, że ten dzień trwał cały tydzień? Inaczej wygląda sytuacja, jak spędzisz cały dzień na TikToku w łóżku. Mega nudy plus dzień się wydłużył. Następnego ranka jednak całkowicie o nim zapominasz. A co jeśli pewna konkretna ilość nic nieznaczących dni tworzy właśnie tą dziurę w czasoprzestrzeni mojego życia? Mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Jeśli jesteś podobny do mnie, to nie masz żadnych postanowień, bo jest to trochę pizdowate. Chcę jednak coś osiągnąć, a nie przeczekać ten rok, jak robi to cała reszta. Jak byłem młody, to czytałem wiele książek przygodowych. Kowboje, detektywi, podróżnicy. Fascynowały mnie podróże w nieznane, epickie przygody, ale przede wszystkim bohaterskie serca głównych postaci. Obecnie coraz bardziej o tym zapominam. Pisząc ten skrypt, próbuję sobie przypomnieć ostatnią przygodę, jaką przeżyłem, a jedyne, co przychodzi mi do głowy, to bójka z jakimś pijanym typem na imprezie w wakacje. Mało kto chce się już wybrać do lasu na biwak, nie mówiąc już o czymś bardziej ekscytującym. Nie no, mordko, nie mogę, pracę mam, szkołę mam, do więzienia idę. Coraz gorsze te wymówki. Dlaczego się tak dzieje? Nasi obecni bohaterowie reprezentują sobą całkiem odmienne standardy. Nie chcę tu przytaczać słynnego polskiego powiedzenia, kiedyś było inaczej, ale... Celebryci byli ludźmi oczytanymi, niesamowitymi, ze wspaniałymi przygodami do opowiadania, z niezwykłymi talentami czy ponadprzeciętną odwagą. Dziś natomiast wystarczy, że pokażesz dupę, zrobisz z siebie błazna albo pokażesz dupę. Nie chcę mówić tu o konkretnych osobach, ale ubóstwiamy idiotów. Ubóstwiamy, chcemy być jak oni, stajemy się debilami. Niestety. Mi się nie chce być debilem, więc wyłączam telefon i ruszam odkrywać świat. Jeśli oglądasz mnie i czujesz w sobie aspiracje do wielkości, to zachęcam Cię do tego samego. Zrób coś, z czego będziesz dumny. Subskrybuj ten kanał, bo Cię dojadę. Pozdro!